Witamy Państwa. Wiesława Rusin, dietoterapeutka, psychodietetyczka i bardzo aktywna promotorka zdrowia.
Dzień dobry Państwu. I Wojciech Karpowicz, lider organizacji konsumenckiej, niezwykle aktywny propagator zdrowego stylu życia.
Drodzy Państwo, w kolejnym odcinku programu uZdrowienie przez jedzenie zajmiemy się dietetycznymi sposobami na problemy skórne. No, będzie to odcinek, który myślę będzie się cieszył też popularnością akurat mojej córki, która właśnie walczy trochę z tymi różnymi swoimi problemami skórnymi, ale ja myślę, że przede wszystkim wynika to z tego, że, ciało, że skóra jest największym organem takim wydalniczym, tak, w, w naszym ciele. No i jak w oczach dietoterapeuty można poradzić sobie z problemami skórnymi?
Mhm. Trzeba sobie właśnie uzmysłowić to, o czym wspomniałeś, że skóra jest narządem zarówno chroniącym nas przed czynnikami środowiska, jak i też narządem wydalniczym. Wydala mnóstwo toksyn, między innymi z potem, ale nie tylko. I skóra jest znakomitym, stan skóry jest znakomitym odzwierciedleniem tego, co się dzieje w nasz, we wnętrzu naszego organizmu. Między innymi jak działa nasz układ hormonalny, jak działa nasza wątroba, jak wątroba źle działa, mamy różne przebarwienia na skórze, tak? I jak działają nasze jelita i jak funkcjonuje nasza flora bakteryjna w jelitach. Dlatego, że jeżeli weźmiemy rozmaite problemy skórne, począwszy od trądziku młodzieńczego, poprzez trądzik różowaty, egzemę, czy też łuszczycę, czy inne, to na pewno wspólnym mianownikiem wszystkich tych dolegliwości będzie zaburzona flora bakteryjna w jelitach, ale też na skórze, bo wiadomo, że na skórze my też mamy florę bakteryjną. Oczywiście to jest wspólny mianownik, a później każda z tych chorób będzie miała inne komponenty, ale z tego wynika, że jeżeli my chcemy uniwersalnie sobie poradzić z problemami skórnymi, to pierwsza rzecz, w jaką, pierwsza mhm.
Tak, w zależności od tego, tak, co się dzieje.
strona, w jaką zwrócimy uwagę, będzie mhm. flora bakteryjna. Czyli dieta, która powoduje nam dysbiozę, opiera mhm. się na cukrze, tak? Tak. Więc pierwsza rzecz do wyeliminowania we wszystkich problemach skórnych, jakie istnieją, to będzie tak.
Znowu cukier.
Cukier i słodycze. No znowu cukier, no, no nie chcę być inaczej, yy, dlatego że cukier działa w ogóle na kilka sposobów. On ma toksyczne działanie na wielu poziomach na nasz mhm. organizm. Na przykład w przypadku trądziku sprawa ma się tak, że nie tylko cukier, ale żywność o wysokim indeksie glikemicznym, czyli właśnie ta rafinowana żywność, mhm. śmieciowa żywność, ona podnosi poziom insuliny i podnosi także takiego insulinopodobnego czynnika wzrostu poziom, mhm. który bezpośrednio wpływa na stan hormonów. Między innymi on jakby promuje tworzenie androgenów w naszym ciele. Mhm. I te androgeny powodują, że młodzież jest bardziej podatna na trądzik. Czy też zmienia się skład, mhm. skład sebum, czyli tego, tego łoju, który w normalnych warunkach chroni naszą skórę przed wysuszeniem.
Tak, tak.
Natomiast jeżeli jest jego nadprodukcja, no to wiadomo, że powoduje te przetłuszczanie, zatykanie porów i tak dalej.
Mhm.
Więc na pewno pierwsza rzecz, jaką możemy poradzić wszystkim, którzy zmagają się z jakimikolwiek problemami skórnymi, z łuszczycą, czy z trądzikiem, czy ze wszystkim, mhm. to jest przyjrzenie się y, cukrom, słodyczom w diecie. Dlatego, że te słodycze, te cukry działają między innymi na florę bakteryjną, która jak będzie zaburzona, no to będziemy mieli problemy ze skórą. Mhm. Trzeba przyjrzeć się też kwestii kompleksów immunologicznych tak zwanych, czyli znowu, jak mamy te bariery jelitowe uszkodzone, tak, tą florę uszkodzoną, jelita osłabione, źle strawione białka dostają się do krwiobiegu, tam wywołują reakcję immunologiczną i te cząstki, które powstają w wyniku tej reakcji immunologicznej, czy te białka wadliwe, te kompleksy immunologiczne, mają tendencję do odkładania się na skórze i na tym między innymi polega łuszczyca.
Tak.
Mhm. Bardzo istotnym też elementem wszystkich chorób dermatologicznych jest stres. To trzeba powiedzieć i ja obserwowałam właśnie klientów z łuszczycą, że dietą pięknieśmy byli w stanie wyprowadzić łuszczycę na prostą.
No właśnie. Mhm.
Jaka dieta? Dieta owocowo-warzywna z dużą ilością antyoksydantów, z dużą ilością wody, fitozwiązków, flawonoidy, tak, oczywiście są niezbędne zdrowe tłuszcze, ale raczej z klasy omega, czy też tłuszcze zwierzęce, ale z odpowiedniej jakości, czyli to mają być zwierzęta z chowu humanitarnego, pastwiskowego.
Mhm. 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 Najlepiej, tak, żeby to było.
No i oczywiście dobrej jakości białka. Również najlepiej, żeby to były lepiej ryby niż mięso, tak?
Mhm.
I przy pomocy takiej diety z przewagą, z przewagą warzyw takie stany łuszczycowe się wyprowadza.
Mhm.
Trzeba wyeliminować przede wszystkim najbardziej popularne alergeny, czy też te związki drażniące w żywności.
Mhm.
A więc znowu co?
Mhm.
Więc znowu gluten i znowu mleko krowie. I znowu okazało się, że nastolatki, które nie piją mleka, nie jedzą serów, nie używają nabiału krowiego, mają mniejszy problem z trądzikiem i mhm. jeżeli ktoś już ma problem z trądzikiem, to znowu, ja nie namawiam do żadnej ortodoksji, tylko mówię, wypróbuj na swoim organizmie żywym, zrób eksperyment, czyli wyłącz całkowicie cukier i słodycze, junk foody i wszystkie śmieciowe jedzenie, wyłącz wszystko, co jest z mleka krowiego i wszystko z pszenicy Na tydzień i patrz, co się będzie działo. I na to miejsce, oczywiście nie, że ty wyłączasz i nic nie jesz, mhm. tylko na to miejsce wprowadzasz warzywa, owoce. Yy...
Tak, czyli nie pozostajemy głodni, tylko wymieniamy sobie na tydzień pokarmy.
Nie, nie. Tak, na przykład kaszę mhm. gryczaną, czy płatki owsiane, tak, tego typu, czy suszone owoce, czy bakalie, więc taką dietę sobie robimy bardzo smaczną, ale przeciwzapalną i patrzymy, co się będzie działo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mój syn też miał problem z trądzikiem, w tej chwili już wyrasta z niego, ale też właśnie dieta ma tutaj bardzo dużo do czynienia.
Mhm.
I jak on zaczął jeść regularnie płatki owsiane, to w ogóle płatki owsiane są takim, powiedziałabym, cudownym pokarmem dla nastolatków, bo one nie tylko, że mają prawie komplet aminokwasów, że mają tłuszcze omega, że mają witaminy, dwa rodzaje błonnika i tak dalej, więc one nie tylko dokarmiają, ale także powodują równowagę w jelitach, równowagę, przyczyniają się do równowagi emocjonalnej i umysłowej.
Mhm. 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 Tak, wszystko. Mhm. Mhm. Mhm.
Także to jest jeden z takich pokarmów, które można polecić przy tego typu problemach. Ja powiem, że najskuteczniejszym sposobem na problemy skórne są różne rodzaje postu. Dlaczego? Dlatego, że w czasie postu po prostu mamy szansę na to, żeby jelita się zagoiły i później jak zasiedlimy je odpowiednim, odpowiednią florą przy pomocy jedzenia, czy picia soków warzywnych, czy jedzenia później już y, dużej ilości warzyw i owoców, choć nie tylko, no mówię, że nie tylko, ale przewaga bardzo pomaga.
Mhm. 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 Tak.
Ja osobiście muszę Ci powiedzieć, że zmagałam się przez dziesięć lat z bardzo ciężką postacią trądziku między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia i y, który był oporny na wszystkie y, konwencjonalne metody lecznicze.
Mhm. Między dwudziestym a trzydziestym?
Tak, między dwudziestym a trzydziestym rokiem życia.
No, to już daleko po, po dojrzewaniu.
No więc już, już było to, było to bardzo drastyczne.
Mhm.
I tak, ja brałam wszystko, i autoszczepionki, długotrwałą antybiotykoterapię, wszystko, co byś sobie mógł wyobrazić. Póki stosowałam, było dobrze.
Mhm.
Jak zaprzestawałam, jeszcze gorzej niż kiedykolwiek. I wiesz, czym ja się wyleczyłam? Wyleczyłam się głodówką wodną. Więc taka zdesperowana, no bo wyobraź sobie, pracowałam jako dziennikarka, lat trzydzieści, trądzik potworny na twarzy, no to jak się tu pokazać?
No proszę. Mhm. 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 Tak.
I wtedy znalazłam, ktoś mi pożyczył książkę wydaną jeszcze na powielaczu rosyjskiego profesora o leczeniu głodem. Ja tam przeczytałam, że w jaki sposób to można zrobić. Byłam tak zdesperowana, że było mi wszystko jedno.
Mhm. Mhm.
I po tygodniu postu wodnego zaczęło mi to wszystko schodzić. Ja w sumie wtedy byłam siedemnaście dni, yy, piłam samą wodę tylko.
Mhm.
I po prostu nie tylko, że mi całkowicie zniknął trądzik, ale skóra się odnowiła, bo w czasie takiego postu następuje po prostu wymiana komórek, nie?
Tak.
Więc jakby ja sama jestem przykładem tego, że, że tak to działa.
No proszę, czyli...
Oczywiście nie namawiam do tak y, drastycznych form, tak? Ja mówię, ja już byłam tak zdesperowana, poza tym no, nigdy nie byłam jakimś chucherkiem, więc miałam, miałam z czego, <laughs> powiedzmy, pościć. Ale jeżeli ktoś by nie chciał postu wodnego, to równie dobrze może zrobić post warzywny, który mhm. możesz jeść opór warzyw, tylko wtedy samych warzyw, ewentualnie dietę sokową. Wszystko, co będzie oczyszczało nam jelita, co przywracało florę do równowagi bakteryjną, będzie nam te problemy skórne
Czyli, czyli to, co mówisz, możemy potraktować jako takie sposoby, no nie tylko na zmniejszenie dolegliwości tych trądzikowych, przy czym przy tej głodówce myślę, że, że jak się tam gdzieś dołoży tam parę lekkich warzyw i owoców, to też nie będzie mocno przeszkadzać. To tak od razu, żeby ci państwo, którzy się przestraszyli, że mogliby nie jeść, tak?
Nie, nie, ja mówię, że post warzywny jest równie dobry.
Tu chodzi o post, tak, chodzi o, tak,
Chodzi o post. Czym się różni post od zwykłego jedzenia?
tak.
Że w czasie postu nie jesz ani tłuszczy, nie dostarczasz z zewnątrz, ani też białek.
Mhm. Tak.
Tylko same warzywa, które mają wodę, mają błonnik i mają fitozwiązki, witaminy i wszystko.
Mhm.
Więc one jakby leczą.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś chce jeść warzywa same, to to jest jak najbardziej, to jest w ogóle cudowna dieta, optymalna, ale niekiedy, mówię lecznicza dieta, tak, terapeutyczna, ale niekiedy jest tak, że są przeciwwskazania, że ktoś na przykład bardzo nie lubi, że bardzo nie trawi, że ma straszne zaparcia, sensacje i tak dalej, więc wtedy pozostaje po prostu dieta sokowa albo post wodny, który, no ja już w tej chwili mnie nikt nie spali na stosie za takie twierdzenie, bo już profesor Ohsumi dostał, Japończyk, Nagrodę Nobla w dwa tysiące szesnastym za wyjaśnienie mechanizmu, w jaki sposób działa taki post i że on naprawdę działa uzdrawiająco na organizm.
Mhm. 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 Już nie. Mhm.
Także dlatego mówię o tym przed kamerami, bez, bez lęku, że już to zostało naukowo wszystko udowodnione.
No i to są też sposoby na to, żeby mieć praktycznie taką ładną, piękną skórę w każdym wieku, tak?
Yy, tak powiem, dlatego że najbardziej prostarzeniowo na skórę zgadnij, co działa.
Mhm. Prostarzeniowo.
Czyli że skóra starzeje się z czego? Oprócz nadmiernego promieniowania słonecznego, tak, które można neutralizować mhm.
No to
jedzeniem bioflawonoidów, można neutralizować na przykład karotenem, czyli jak jemy marchewkę, to w lecie nie będziemy mieć poparzeń słonecznych, albo pastę z pomidora można robić i też to działa w ten sposób.
tak. Tak. Mhm, dokładnie. Sam tego doświadczam, tak, jest to, tak, jest to, tak to działa.
Tak, ale jaki jest dietetyczny czynnik najbardziej powodujący starzenie skóry, jak myślisz?
Mhm, mhm.
No nasz ten ulubiony, który tu obracamy na wszystkie.
Ten cukier cały czas.
Cukier oczywiście. Cukier, dlatego że cukier mhm.
Mhm.
powoduje między innymi glikację komórek, powoduje, że one się robią zjełczałe, że się robią, kolagen się degeneruje pod wpływem cukru, więc jedzenie słodyczy, białego pieczywa, tak, ciast dużej ilości gwarantuje nam starzenie skóry i w drugą stronę flawonoidy roślinne nam tą skórę regenerują.
Mhm. Mhm. Tak.
Więc im więcej nam się uda wprowadzić kolorowych warzyw i owoców do diety, kosztem tych, które, kosztem tych cukrów prostych i tych, tych słodyczy i tych mącznych produktów, tak?
Mhm. Mhm.
Tym jakby ta skóra będzie młodsza. Oczywiście my możemy też wykorzystywać bioflawonoidy roślinne na maseczki.
Mhm.
Kosmetologia się rozwija, zresztą jest taki dział kosmetologii przeciwstarzeniowej, który bazuje, anti-aging modny, tak, który bazuje właśnie na odkryciach na temat bioflawonoidów.
Tak. Anti-aging tak zwany. Tak, tak. Mhm.
I te bioflawonoidy, przypominam, są i w warzywach, i w owocach, i w ziołach, i w rozmaitych innych.
Mhm.
Chodzi o te fitozwiązki, które nam po prostu wydłużają telomery, naprawiają D N A i powodują równowagę komórkową i to się przekłada.
Tak.
Także reasumując na temat tych dolegliwości skórnych, dolegliwości skórne będą się wiązały z zaburzeniem flory bakteryjnej, będą się wiązały z nietolerancjami pokarmowymi, czyli z niezdolnością trawienia przez nasz organizm rozmaitych białek.
Mhm.
I tu największym winowajcą w problemach skórnych, zwłaszcza nastolatków, jest nabiał z mleka krowiego, pszenica również i cukier, ale w największym stopniu według badań właśnie nabiał z mleka krowiego.
Mhm. Tak.
I czasami wystarczy po prostu tylko wyeliminować produkty mleczne z diety nastolatka, żeby jemu w znaczny sposób ten trądzik się no, złagodniał, że tak powiem.
Mhm.
I gluten też, pszenica też jest bardzo, bardzo tutaj poważnym winowajcą na liście.
Mhm.
No ale co z tego, jak młodzież głównie je pizzę, prawda, głównie fast foody uwielbiają młodzi ludzie, głównie właśnie mleczne produkty, bo jogurty i lody i, i jakieś.
No niestety. Tak. Mhm.
I ja mam, do mojego domu przychodzą różne młode osoby z różnymi problemami skórnymi.
Mhm.
No jak zaczynam im o tym mówić, no to okazuje się, że to jest nierealne dla nich, że nie jest to na tyle kusząca wizja czystej skóry, żeby zrezygnować z chodzenia na pizzę czy, czy kebaby na tym pszennym spodzie.
Mhm. A wydawałoby się, że jednak, tak?
Czy... A wydawałoby się, że, że uroda najważniejsza. <laughs> Także właśnie, właśnie to jest bardzo istotne. No i właśnie te substancje, te fitozwiązki, które jak mamy w diecie, to wiadomo, że one i wspierają florę, która wspiera zdrowie skóry, która wspiera bariery jelitowe.
Mhm.
Jak to wszystko jest w porządku, to nie ma różnych substancji wadliwych, które organizm musi aż przez skórę wyrzucać.
Mhm.
Więc jakby e, bardzo istotnym tutaj czynnikiem jest to, żebyśmy jedli znowu kolorowo dla zdrowej skóry.
Tak. Zdrowo, kolorowo.
Tak, i my oczywiście możemy na skórę też różne rzeczy kłaść i takim w przypadku trądziku, tutaj chciałam nastolatkom zdradzić, bardzo tani i bardzo skuteczny sposób, to są maseczki z glinki zielonej.
Mhm.
Glinka zielona to duże opakowanie kosztuje tam piętnaście dwadzieścia złotych, tak?
Mhm. Mhm.
To jest po prostu rodzaj gliny.
Tak.
Te gliny są aseptyczne, czyli są od, od, odkażające i odkażone i po prostu robi się z nich takie błotko, smaruje buzię i ta glinka wyciąga toksyny do siebie i potem się to zmywa, jest o wiele skóra w lepszym stanie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Oczywiście można proste również robić maseczki, na przykład z ogórka, tak? Ogórek ma bardzo dużo enzymów, słynie z tego.
Mhm.
Enzymy powodują, e, można powiedzieć, takie e, lekkie podrażnianie, z jednej strony ochładzanie, z drugiej lekkie podrażnianie skóry, które powoduje uzupełnienie, czy odbudowę tej skóry, tak?
Mhm.
Więc warto wró- zwrócić się ku naturalnym metodom też, dlatego że ich jest całe mnóstwo.
Mhm.
Więc jak połączymy właściwą dietę pozbawioną cukru, produktów z mleka krowiego, z pszenicy, I będziemy jedli naturalnie, więc będą tam i ryby, bo oczywiście kwasy omega trzy są bardzo ważne dla zdrowia skóry, więc i ryby, i siemię lniane, i pestki dyni, cynk bardzo ważny też dla skóry, tak?
Mhm.
Więc wszystko to, co zawiera cynk, czy, czy powiedzmy morele, jakieś pestki, orzechy, więc jak to włączymy do swojej diety, a wyłączymy to, co szkodzi, no to wtedy dietetycznie wesprzemy tą skórę i, i efekty są dobre.
Tak, tak.
I znowu kiszonki. Kiszonki, fermenty znowu są tutaj kluczowym też.
To są najbardziej uniwersalne.
Najbardziej uniwersalne, dlatego że co?
<laughs> Tak. Mhm.
Że one nam wspierają tą florę bakteryjną naszą i dzięki temu uszczelniają bariery jelitowe. Jak bariery jelitowe,
Czyli kapusta, buraki, kiszone, tak.
wszystko możemy kisić.
Yy, wszystko, co się da ukisić, tak.
Możemy kisić kalafior, rzodkiewki teraz, y, mówiłam o tym ostatnio, prawda, że kiszone rzodkiewki bardzo prosto się je kisi.
Mhm. Tak, tak, tak. Kiszone rzodkiewki. Mhm.
Więc, ale też napoje różne kiszone, typu kombucha, tak, herbata zakiszona.
Tak.
Więc wszystko, co nam fermentuje, w którym pokarmy, w których są bakterie, w których występują pałeczki kwasu mlekowego, to one właśnie bardzo dobrze działają na, na nasze bariery jelitowe.
Mhm. Mhm.
A pamiętajcie, że jak jelita są zanieczyszczone, to i skóra zanieczyszczona. Jak jelita, zwłaszcza jelito grube, jak tam jest porządek, no to wtedy mm, będzie na skórze. I taki magiczny jeszcze jeden składnik diety, który będzie nam skórę oczyszczał, to jest błonnik. O tym też mówiliśmy. I to nie tylko błonnik w warzywach, ale suplement błonnikowy, na przykład błonnik witalny albo łuska nasienna babki jajowatej.
Tak. Mhm.
I wtedy trzeba ostrożnie zacząć od jednej łyżeczki na szklankę wody, wymieszać, wypić.
Mhm.
I co ta, ten błonnik robi? Po pierwsze, on będzie nam dokarmiał nasze bakterie jelitowe, ale te nasionka babki, ta łuska nasienna babki jajowatej pod wpływem wody pęcznieje tak mocno, że po prostu jak ona tak napęcznieje i zaczyna się przesuwać przez jelita, to je ładnie oczyszcza ze wszystkich tam w zakamarkach złogów i wtedy nie musi to być wyrzucane przez skórę.
Mhm.
Także dla nastolatków polecam właśnie takie dla zdrowej skóry, właśnie łuskę nasienną babki jajowatej, suplementowanie, ale też warto suplementować się magnezem, bo to jest istotne i ze względu na stres, i ze względu na zakwaszenie, i ze względu na zdrowie skóry.
Mhm.
I omega trzy kwasy, choćby łyżka siemienia lnianego dziennie do posiłku, do owsianki na przykład, czy posypać zupę jarzynową.
Ja mimo pięćdziesiątki stosuję, także tak.
No, no ja też mimo, mimo swojego wieku też to stosuję.
Tak.
No i skórę mamy ładną, Wojciechu, nie?
Tak, tak, my naprawdę dbamy.
O, oprócz tego, że czasem się nam świeci trochę tutaj od, <laughs> od światła, generalnie jest w dobrym stanie i, i tego wszystkim życzymy, tak?
Dokładnie. Drodzy Państwo, no jest takie powiedzenie, że są postarzające pokarmy, odmładzające jedzenie, więc zachęcamy do tego, żebyście wybierali właśnie te pokarmy, które będą naszą skórę robić też przez lata taką jedwabną i powabną, tak? I nie będziemy tracić na atrakcyjności nigdy.
Tak.
Także bardzo dziękujemy.
Tak, zasada, jeszcze powiem tylko tyle, że zasada jest prosta.
Tak?
Im bardziej naturalne jedzenie, kolorowe, tym będzie nam bardziej pielęgnować urodę.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.